Połowa listopada, osiem stopni, dolna granica pszczelego zera, ale jak nie ma wiatru, to pojedyncze pszczoły jeszcze wylatują. W tym roku mam problem, ponieważ w zasięgu lotu pszczół kwitnie gryka jakimś cudem, a dawno powinna wymarznąć, i dostarczyła im pyłku, co spowodowało, że matki się rozczerwiły i to, co ułożyłem na zimę, ramki, trzeba od nowa kontrolować w ulach. Po czym wiem, które jeszcze muszę przerwać czerwienie. Nie zaglądam do uli. W każdym ulu mam termometr i jeżeli temperatura jest około trzydziestu czterech stopni, no to znakuję tak, żebym wieczorem wiedział, wysunięta snoza, że tutaj trzeba dać co najmniej trzy litry, żeby przerwać czerwienie. Ja im kilka dni temu dałem po trzy litry, żeby przerwać czerwienie. Ale w części udało się przerwać, a w trzech jeszcze nie. Także dzisiaj będą podkarmione jeszcze trzy ule. Tylko trzy, tylko te, które wskazuje temperaturę trzydzieści cztery stopnie. Jak widać, wchodzą w zimę na wielu korpusach.